Wchodzimy głębiej w temat, będziemy się poruszali na azymut. Więc co to jest ten azymut? Azymut jest to kąt między północą a punktem, do którego chcemy się dostać. Więc bardzo łatwo jest przemieszczać się po ścieżkach, na przykład w terenach leśnych, ale już jest całkiem inaczej w momencie, kiedy będziemy szli stricte przez las, no i żebyśmy doszli do punktu, do którego chcemy dojść. Obecnie jesteśmy w tym miejscu i będziemy chcieli się przedostać po skosie na to skrzyżowanie. Dlaczego na skrzyżowanie dróg? Dlatego, żebyśmy mogli zweryfikować, czy to, co robimy, robimy dobrze. Przystawiamy kompas w kierunku marszu, ustawiamy imbus zgodnie z północą na mapie i mamy informację, że nasz azymut, czyli kierunek poruszania się, to jest sto pięćdziesiąt stopni. Więc jeżeli kierunek poruszania mamy sto pięćdziesiąt stopni względem mapy, czyli północy geograficznej, musimy odjąć deklinację, która jest pięć stopni wschodnia, czyli ze stu pięćdziesięciu zdejmujemy pięć stopni, czyli na sto czterdzieści pięć ustawiamy swój kompas. I teraz ustawiamy się w ten sposób, żeby strzałka pokazująca północ pokryła nam się z północą na imbusie. I w tym momencie mamy wyznaczony azymut poruszania się. Więc jeżeli żeśmy wyznaczyli już azymut na naszym kompasie i mamy informację, w którym kierunku mamy się poruszać, żeby dojść do punktu docelowego, musimy w terenie znaleźć punkty pośrednie, do których będziemy się przemieszczali. Bo nie sztuką w terenie iść z plecakiem, z butelką wody, w ręku jeszcze mapa, w drugim ręku kompas, a do tego jeszcze ktoś zadzwoni i telefon, nie? Dlatego w momencie, kiedy mamy wyznaczony kierunek poruszania się, znajdujemy punkt pośredni. W moim przypadku jest to brzoza, zaraz Wam pokażę. Chowamy kompas i dochodzimy do tego punktu, który żeśmy wybrali. Jak dojdziemy, wyjmujemy kompas, ustalamy punkt następny pośredni i idziemy dalej. Dobra, to idziemy do mojej brzuski, do punktu pośredniego i tam będziemy wyznaczali kolejny punkt pośredni, żeby dotrzeć do celu. Chodźcie. I jak mamy już osiągnięty ten pierwszy cel, ten pierwszy punkt pośredni, znowu wyjmujemy kompas, ustawiamy północ względem północy na imbusie, obieramy kolejny charakterystyczny punkt i lecimy dalej, aż dojdziemy do celu.